W niedzielę 6 września na Działdowskim Zamku uroczyście odsłonięto tablicę pamiątkową z okazji stulecia Bitwy Warszawskiej, jaką burmistrz otrzymał od prezydenta Polski. Tablica po konsultacjach z mieszkańcami swoje miejsce znalazła w Muzeum Pogranicza.
Mamy stulecie przyłączenia Działdowa do Polski, oprócz tego mamy obchody w Polsce stulecia Bitwy Warszawskiej i tablica, która została dzisiaj odsłonięta, jest przekazana przez pana prezydenta Andrzeja Dudę, panu burmistrzowi Działdowa, jako tablica pamiątkowa, która upamiętnia Bitwę Warszawską. Otrzymały taką tablicę wszystkie miasta, w których odbywały się walki związane z wojną polsko-sowiecką 1920 roku.
Jest to wielki dzień, dlatego że dzisiaj obchodzimy tak jakby święto przyłączenia Działdowa do Polski. Ja wiem, że to powinno być w styczniu, natomiast styczeń nie jest takim miesiącem, kiedy mogą się odbywać inscenizacje plenerowe przypominające historię sprzed 100 lat. Przypomnę Państwu, że pierwotnie planowaliśmy obchody w czerwcu, natomiast sytuacja epidemiologiczna w Polsce postawiła je pod wielkim znakiem zapytania, ale ponieważ udało się pozyskać pieniądze z Narodowego Centrum Kultury na inscenizację historyczną i tutaj chciałem podziękować panu dyrektorowi muzeum, panu Patrykowi Kozłowskiemu, podjęliśmy decyzję, że ta inscenizacja odbędzie się na początku września i w tą inscenizację również wpisuje się epizod wojny polsko-bolszewickiej 1920 roku na Działdowszczyźnie. W związku z powyższym był to idealny moment, żeby oddać w ręce mieszkańców tablicę, którą miałem okazję otrzymać od pana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy. Była to bardzo wzruszająca chwila. Tą tablicę przekazałem dzisiaj mieszkańcom miasta, a odsłonięcia dokonał pan wojewoda i pan dyrektor Narodowego Centrum Kultury, za co im serdecznie dziękuję. Tablica jest wyeksponowana w takim miejscu, że każdy, nie tylko mieszkaniec, ale turysta, który będzie zwiedzał nasze muzeum, będzie koło niej przechodził, będzie mógł ją przeczytać, zadumać się o tych trudnych czasach roku 1920.
Poprzez inscenizację, poprzez odsłonięcie tej tablicy chcemy upamiętnić stulecie przyłączenia Działdowa do Polski. To decyzją mocarstw, które wygrały I wojnę światową i dzięki wysiłkowi Polaków Działdowo przypadło Polsce, ale szybko się okazało, że trzeba to udowodnić także ofiarą krwi. I stąd po zajęciu przez Sowietów podczas wojny polsko-bolszewickiej Działdowa przez wojska sowieckie, a następnie odbite przez Polaków, to w jakiś dobitny sposób zaświadczyło o polskości Działdowa, ale jednocześnie stało się na przyszłość no, gwarantem tego, że Działdowo do Polski będzie przynależeć i stąd ta druga okazja, czyli odsłonięcie tablicy ufundowanej przez prezydenta Rzeczpospolitej, która upamiętnia to właśnie wydarzenie sprzed 100 lat.
Prezydent Andrzej Duda przekazał tablice pamiątkowe społecznościom miejscowości, na terenie których znajdują się miejsca związane ze zwycięską Bitwą Warszawską.
23 sierpnia terminowej okupacji bolszewickiej do Działdowa wchodzą siły polskie.
Działdowo z racji przyłączenia do Polski w 1920 roku jest jedyną mazurską miejscowością wyróżnioną pamiątkową tablicą.
Kolno. W imieniu społeczności Kolna tablicę odbiera burmistrz miasta Kolno, pan Andrzej Duda.